Siema, z tej strony Kordian i dzisiaj idziemy do opuszczonego domu wraz z Adrianem.
Który właśnie założył swój kanał na YouTubie.
Tak będzie się nazywać Adix08, on też nagrał przed chwilą o tym film. Dobra, za chwilę tu wejdziemy, tylko zobaczymy jeszcze, co tutaj jest. To jest jakiś argus w ogóle. He. Co to jest w ogóle?
Ej, co to? Ej, to są jakieś ubrania.
Kożuch? Są ubrania na pewno.
Ej, faktycznie, no. Jakieś ubrania.
Wejdźmy jeszcze sobie tutaj, ale tu raczej nic nie ma, więc pomińmy to. Mój kolega Pio też nagrał o tym film, także wpadajcie do niego na kanał.
I subujcie.
Dobra, zaczniemy sobie odtąd. Tu nie wiem niestety, co jest. Na 20 subów pokazuję twarz. Ostatnio tu były papierosy i jedna świeczka zapalona. A tak w ogóle co to jest?
No, jakieś rurka.
Jakaś rurka. O, tu jest to.
Tu jest jakiś kominek. Pewno to był kominek jakiś.
To jest jakieś... Dobra, wchodzimy do...
Pierwszego pokoju, który prawda.
Prawdopodobnie do łazienki. Co? Jakaś kaczuszka.
Ej, faktycznie.
Co to jest? Ej, tego wcześniej nie widzieliśmy. To jest jakaś butelka. Ej, zmiotka.
No.
To mogła być kotłownia też.
No, w sumie. Tu jest lustro, w którym najprawdopodobniej dziewczynka się przeglądała.
Tu jest takie lustro. Tak, i co najciekawsze, jest tu grzebień.
I
I zaraz przejdziemy do... Czemu to jest kola? Dobra, to pomińmy.
<laughs> którym mogła się właśnie grzebać.
Adi
Czesać dziewczynka.
na 10 subów pokazuje twarz, a ja na 20, także mam już 13 subów, także dzięki. Dobra, tu jest kanister z benzyną, nie wiem, co on tutaj robi.
Ciekawe, czy w środku jeszcze jest benzyna. A jak jest, to pewno zaschnięta. W ogóle to też możliwość jest taka, że to była szklarnia.
Co to jest?
Właśnie.
Dobra, wbijamy do pierwszego pokoju, tego głównego, i to był raczej salon.
Tam macie pokoik. I to krzesło właśnie mogło...
Włączę sobie latarkę.
To krzesło mogło być właśnie po to, żeby dziewczynka stawała sobie na nim.
Ej, tu jest druga połowa tego jakby... O, farbka.
Czego?
Druga połowa tego baneru, za chwilę do niego szalik, gazety. O, tu jest jakaś podłoga. O, buty. Ej, tu jest do tego, jak to się nazywa? Badmintona, coś takiego.
Nie, do tenisa zimnego.
Nie. No, do tenisa, no. Jabłko mięta.
Ej, faktycznie, no.
Nie widzieliśmy. Jeszcze piwniczanka.
Może już chodźmy z tego pokoju.
Dobra, pokażemy wam, co jest na dworze. Tu jest jakiś szal. But kolejny.
Gdzie?
Tu.
Aha.
Oho!
Zaraz tu gościu jakiś przyjdzie i nas zabije.
Tą sikierą.
Zresztą tak jak ostatnio wpatrywałem się właśnie w te drzwi, mój kolega stał tutaj, ja patrzę i tu jakiś gościu pokazuje ten w kominiarce siebie i po prostu z siekierą był.
Tutaj.
Tu jest jakaś pani, czekajcie, zrobię. Dobra, tam była jakaś pani, musiałem zrobić cięcie, gdyby nas nie krzyczał. O, ej, baby test. <laughs>
No właśnie. Teraz powiedzmy ludziom teorię.
Teoria jest taka, że po prostu było sobie dobre małżeństwo, właśnie mieszkali tutaj, mieli dziecko i patrzcie, ile to jest butelek po piwie, jeszcze tam na dworze. Po prostu ojciec był pijany, zabił swoje małe dziecko, właśnie tą dziewczynkę. I mama się wkurzyła na ojca, ale go nie zabiła, po prostu kupiła sobie test ciążowy, nie wykryło jej dziecka, jak tam widać.
I popełnili samobójstwo.
I popełnili samobójstwo, bo chcieli mieć dziecko, ale tam jest jakaś dziura.
Bo nie chcieli żyć bez dziecka. Ej, faktycznie.
To jest zaraz prawdopodobnie ten komin, ten duży taki.
No właśnie.
But jakiś. Tu jest ta właśnie druga połowa. Najprawdopodobniej. Actimel, nie wiem, co on tu robi. Papierosy. Bez papierosów by się nie obeszło.
No bo jakby inaczej. W takim syfie bez papierosów.
I tu jest straszna dziura w ogóle.
O, w ogóle gniazdko, patrz, gniazdko.
Ej, nie widziałem tego. Jakieś gniazdko, nie wiem.
Może jednak mieli tu prąd. Pod tym jest jakaś dziura.
I tam prawdopodobnie jest stado jakichś szerszeni, także. Ale to pomińmy.
Było podobno. Tutaj są resztki farby wylanej.
Prawdopodobnie tu jest jeszcze ta farba, tu. Dobra, to dzięki za oglądanie. Jeżeli film ci się spodobał, zostaw lajka. Bo na 8 lajków zrobię drugą część, tym razem może z większą grupką. I trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.